Hubert Hurkacz w czwartej rundzie Australian Open. Jak to brzmi?
Dobrze, dobrze brzmi na pewno, powiedzmy, no dzisiaj, dzisiaj była walka z Denisem. Trochę, trochę, trochę było góry, góry i doliny podczas tego meczu, ale, ale cieszę się, że ostatecznie wyszedłem zwycięsko.
No właśnie, piszesz fantastyczną historię w tym turnieju. Ile ciebie ten mecz kosztował? Bo muszę tobie przyznać, że nas, twoich kibiców, bardzo wiele.
<laughs> No, na pewno trochę, trochę energii kosztował, ale, ale będę gotowy na kolejny teraz chwila, chwila wypoczynku. Wcześniej, wcześniej dzisiaj skończyłem niż ostatnio, więc, więc trochę więcej czasu będzie na recovery, także no ale na pewno było, było, było dużo walki w tym meczu.
A co się wydarzyło po tych dwóch setach? Taki lekki przestój nastąpił?
Znaczy myślę, trochę ciut, ciut za bardzo pasywnie zacząłem grać i też, też miałem trochę problem z rytmem na serwisie i, i to nie pomagało, a Denis dziś zagrał kilka dobrych gemów i, i uciekły te sety.
Właśnie, mieliście jeszcze sobie z Denisem coś tam do powiedzenia w pewnym momencie. Rozumiem, że to było, to chodziło o tą sytuację, kiedy poprosiłeś, aby wytarto kort, tak? Coś tam się wydarzyło na korcie?
No akurat tak kupę w sumie zrobił na kort, <laughs> nie wiem jak mam to inaczej powiedzieć, także, także akurat no tuż przed, akurat po trzydzieści idealnie przede mną na returnie, więc, więc dlatego prosiłem, żeby, żeby to przetarli.
Samo życie! No dobrze, to jeszcze tak na koniec, Hubert, mam wrażenie, że mm, oczywiście tenis nie jest sportem drużynowym w tym momencie, ale że cała nasza polska drużyna ciągnie siebie w górę. Y, ty dziewczyny, dziewczyny ciebie. Dzisiaj Iga Świątek bardzo dużo ciepłych słów na twój temat powiedziała, odniosła się jeszcze do waszego pobytu podczas United Cup. Masz też takie poczucie, że jest tak fajnie? Może też coś idzie, Idze chciałbyś odpowiedzieć?
No na pewno powiedzmy fajnie, że, że zagraliśmy United Cup, to jednak połączyło powiedzmy nas jako, jako, jako polską drużynę, Iga, Iga, Magda, oczywiście Łukasz, Łukasz, Ala, Kacper i Daniel, także byliśmy tam, tam razem i na pewno no, fantastycznie grało się <laughs> miksa, miksa z Igą, niesamowicie, niesamowicie robi wrażenie z bliska, powiedzmy, jak, jak Iga gra, jak powiedzmy uderza każdą piłkę, także, także no to super, super przeżycie i świetne doświadczenie.
Dla nas też świetnie się patrzy na waszą grę i naprawdę jesteśmy z was dumni.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.